Hej, oczy siemanko, to ja Gringo, to jest już kolejny poradnik z Fortnite'a. No i dzisiaj pokażę wam, jak znaleźć gnomy w przytulnych pagórkach i co będziemy musieli zrobić. Pierwszym krokiem będzie wylądowanie o tutaj, w tym, yy, w tej miejscówce. Czekajcie, pokażę wam map, na mapie, gdzie to jest. O tutaj, dokładnie tutaj. I tu jest gnom. Zbieramy tego gnoma i idziemy dalej. Drugi gnom powinien być o tutaj. Dokładnie tutaj. I to jest pod tym drzewem. Tak, pod tym drzewem gdzieś jest tutaj gnom. No i dobra. Teraz kolejny gnom. I gdzie jest ten kolejny gnom? Otóż tutaj jest już kolejny gnom. No to szybko do niego teraz pójdziemy. Tego kolejnego gnoma. No i już go możecie widzieć, że on jest o tutaj bardziej jednak. No, czekajcie, bo ja źle zaznaczam. Orientacji nie mam. I gdzie on jest? On jest tutaj, przy takim kamieniu. Tu jest nawet na mapce kamień. Ja się troszeczkę odsunę, żeby wam pokazać. Jak widzicie, zadanie działa. Te wyzwanie znaczy. I dobra. I tu jest taki kamień i musimy po prostu tutaj. No i co? No to i by było tyle z tego poradnika. Jeżeli poradnik wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, strzelić suba, napisać jakiś komentarz, będzie mi bardzo miło. No i co? Trzymajcie się, do następnego. Pozdro!